Cześć, kamienie krzyczeć będą. Te słowa mnie w niewiadomy sposób, <laughs> taki piękny, niespodziewany sposób bardzo mocno poruszyły. Zapragnęłam poznania tego, zastanowienia się, cóż to oznacza, jakie to ma znaczenie dla mnie. Dlaczego mnie właśnie te słowa poruszają, oprócz takiej analogii, która tylko w tym wydaniu powiem o kamieniach przez Boga rzuconych na szaniec. Ale tak, kamienie mają znaczenie. O co chodzi w tej scenie? Ludzie zaświadczają o tym, że Jezus jest królem, że jest Mesjaszem, że wykrzykują, rzucają palmami, chwalą, cieszą się. Właśnie. A niektórzy chcą, żeby zamilkli, dlatego że obawiają się konsekwencji, że wejdą Rzymianie, pomyślą sobie, o, tutaj jakiś król nowy, jakaś rewolta się szykuje, zaraz tutaj wojska naślemy, będzie koniec. Znowu taka kontynuacja tych strachów, o których mówiłam wczoraj. Właśnie. Ale Jezus mówi, jeżeli oni zamilkną, to kamienie krzyczeć będą. O co chodzi z tymi kamieniami? Dlaczego co kamienie mają do tego? Właśnie. Komentarze mogą nam podsuwać Habakuka, rozdział 2 o krzyczących kamieniach, ale ja bym zawróciła do skojarzenia, które mnie poruszyło. Jozue, końcówka. Jozue mówi o kamieniach, które są świadkami tego przymierza, które Bóg zawarł z ludźmi. Tego prawa wypisanego w naszych sercach, tego prawa, jak nie będziemy się go trzymać, jak nie będziemy pamiętać o Bogu, który nas nie zapomniał, to ten kamienie będą, to ten kamień będzie przeciwko nas świadczył. No i właśnie mamy tu świadka. Ale kamienie są cicho, bo ludzie krzyczą. I drugie skojarzenie, które przenosi nas i uzupełnia to pierwsze, to miejsce Litostratos. Litostratos, miejsce Gabbata, miejsce, na którym Jezus zostaje osądzony na śmierć przez Piłata. Ale jednocześnie, o dziwo, Piłat zaświadcza, że on jest królem. Przecież wypisuje to na jego krzyż. Przecież tam też kamienie nie krzyczą. Kamienie są świadkami tego, co się wydarza. I jakby pokazują nam to nowe przymierze, które jest przez śmierć i zmartwychwstanie Jezusa dokonało się. I tutaj jest jego początek, bo według świętego Jana nie ma opisu wieczerzy. To Jezus staje się ofiarą właśnie tam. To jest ta ostatnia wieczerza. To jest to przymierze, które początkuje się właśnie na tym, tylko święty Jan wymienia Litostratus. Miejsce kamienie. Kamienie znowu świadczą o jakimś przymierzu.
Właśnie. I to wydaje mi się, że jest takie, jak to możemy dla naszych czasów odnieść. Wydaje mi się, że te kamienie, które nas przeniosły z tego pierwszego przymierza przez drugie przymierze, jakby idą aż do dzisiejszych czasów i wskazują na ułomność naszej pamięci, bo pokazują, że taki kamień pamiętasz tak wiele. Pamięta pierwsze przymierze, pamięta to przymierze odnowione, nowe przymierze i przypomina nas o naszym zapominaniu, że Bóg z nami jest, co nam się może przydarzać w momentach właśnie jakiegoś właśnie zdezorientowania, jakiegoś smutku, utrapienia. Wydaje nam się, Bóg o nas zapomniał, nie pamięta, kim On właściwie jest. Te wszystkie wątpliwości nam przychodzą, a kamień pamięta o tym, że Bóg nas nie zapomniał, że Bóg z nami był i w tych tamtych czasach zapowiadał nowe czasy i w tych czasach Jezusowych. I dzisiaj jest i przypomina nam, że jest między nami przymierze, że Bóg nas nie zapomniał. I to wydaje mi się takim najważniejszą rzeczą, którą odkrywam w tym krzyczącym kamieniu. Cześć.